Cześć. Witam w już piętnastym naszym spotkaniu w ramach Dreszczyk Podcast. Po tych piętnastu spotkaniach muszę powiedzieć, że jest to coś, z czego cieszę się, że robię. Dziękuję też za każde wsparcie mojej pracy, jaką mi dajesz, za zwykłe oglądnięcie, like, komentarz czy udostępnienie. To wszystko wiele dla mnie znaczy. Dziś zajmiemy się jedną z najdziwniejszych i chyba najstraszniejszych historii o deformacji ludzkiego ciała. Jak wiemy, ludzie w wyniku różnych mutacji rodzą się z dodatkowymi, czasem niesamowitymi częściami ciała. Dzisiaj jednak zadam Ci pytanie. Pamiętasz profesora Quirrella z Harry'ego Pottera? Dziś opowiem Ci o człowieku, który mógł być jej pierwowzorem i inspiracją dla J K Rowling. Opowiem Ci o Edwardzie Mordake. Edward Mordake, czasami pisany jako Mordrake, był, jak głosi historia, spadkobiercą angielskiego para. Par to zwrot określający utytułowaną arystokrację Wielkiej Brytanii. Ale to dziedzictwo nie przyniosło mu pocieszenia, ponieważ został przeklęty straszliwą drugą twarzą z tyłu głowy. Ten diabelski bliźniak posiadał swego rodzaju nienawistną inteligencję. Nigdy nie spał i ciągle szeptał o takich rzeczach, o których mówią tylko w piekle. Oczywiście tak mówił sam Edward. Pierwszy znany opis Mordake'a ukazał się w artykule w Boston Post w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku autorstwa Charlesa Lotina. Artykuł opisywał listę przypadków nazwanych przez autora ludzkimi dziwolągami, w tym kobietę z ogonem ryby, mężczyznę z ciałem pająka i właśnie Edwarda Mordake'a. Wielu ludzi zapoznaje się z historią Mordake'a przez zdjęcie, na którym rzekomo się znajduje. Fotografii zwykle towarzyszy podpis, który krótko podsumowuje jego nieszczęśliwe życie. Nie jest to jednakże jego fotografia, tylko woskowej podobizny stworzonej przez aryst-, artystę, by pokazać, jak Mordrake mógłby wyglądać. Nie wiadomo, gdzie dokładnie wystawiana jest ta figura, ani przez kogo została stworzona, ale przez lata zostało stworzone wiele podobnych replik dla muzeów figur woskowych na całym świecie. Próby oceny autentyczności opowieści o Mordrake'u przez dowody w niej zawarte okazały się niejednoznaczne. Z medycznego punktu widzenia przypadek Mordrake'a może być prawdziwy, czy raczej nie jest niemożliwy. Mógł być to przypadek, tutaj będzie ciekawa nazwa, Craniopagus parasiticus, który ma miejsce, gdy pasożytnicza bliźniacza głowa jest złączona z głową drugiego bliźniaka i ma nierozwinięte ciało. Mógłby to być także przypadek diprosopus, wady wrodzonej, która polega na rozdwojeniu części lub całości struktur twarzy.
Tak czy inaczej, to niezwykle rzadkie zjawiska, a osoby dotknięte tymi przypadłościami umierają krótko po urodzeniu. Na przykład w dwa tysiące ósmym roku w Indiach urodziła się dziewczynka z dwiema twarzami i przeżyła tylko sześć tygodni. Jednakże chociaż przypadek Mordake'a może nie być niemożliwy, zawiera wątpliwe z naukowego punktu widzenia szczegóły. Przypadki Craniopagus parasiticus występują tylko u bliźniąt jednojajowych, co oznacza, że bliźnięta są zawsze tej samej płci. Dlatego Mordrake nie mógł mieć twarzy kobiety z tyłu głowy, jak opisane jest w historii Goulda lub Poyle'a. Zwolennicy historii mogą twierdzić, że ten szczegół mógł być ozdobnikiem dodanym do opowieści na przestrzeni wielu lat. W końcu, jak ktokolwiek mógłby jednoznacznie określić płeć dodatkowej twarzy? Poważniejsze zastrzeżenia budzi ogólny brak źródeł i szczegółów potwierdzających historię. W raporcie z grudnia tysiąc dziewięćset piątego roku w The Theosophical Review odnotowano, że dwóch lekarzy, którzy zajmowali się Mordake'iem, Manversa i Treadwella, nie można znaleźć w Dictionary of National Biography. Ich nazwiska nie pojawiają się także nigdzie indziej, poza dyskusjami o przypadku Mordrake'a. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku folklorysta Paul Brester poprosił czytelników Journal of the History of Medicine o informacje na temat Mordrake'a, zauważając, że jeśli to prawdziwy przypadek teratologii, powinny istnieć wiarygodne źródła. Jego prośba pozostała jednak bez odpowiedzi. Te pytania i wątpliwości nie były wystarczające, aby ostatecznie obalić historię, a popularna wiara w jego istnienie została wzmocniona przez pisarzy z gatunku dziwne, ale prawdziwe, którzy przedstawili historię Mordrake'a jako fakt. Została opisana między innymi w Strange People Franka Edwardsa z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku oraz The Book of List z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Pojawiły się jednak nowe informacje, które mogą rozwiązać zagadkę tożsamości Mordrake'a, ponieważ prawdopodobnie odnaleziono świeckie źródło, na którym opierali się Gould i Poyle. Historia Mordake'a pojawiła się w artykule napisanym przez poetę Charlesa Lotina Hildretha, który, opublik- który opublikowano w amerykańskich gazetach w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku, około rok przed publikacją książki Goulda i Poyle'a. Najpierw pojawiła się ósmego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku w Boston Sunday Post, a kilka dni później opublikowano w wielu innych gazetach, w tym Parsons Daily Sun jedenastego grudnia i The Decatur Herald czternastego grudnia.
Artykuł zatytułowany Cuda współczesnej nauki. Niektóre półludzkie potwory, które kiedyś uważano za diabelskie pomioty. Opisuje wiele niezwykłych, nazwijmy, tak to się nazywało, ludzkich dziwadeł, które podobno Hildreth odnalazł w starych raportach Royal Scientific Society. Wśród przypadków jest kobieta ryba z Lincoln, młoda dziewczyna, której nogi od bioder w dół były pokryte lśniącą łuską i zakończone niczym rybie ogony. Jest tam też pół człowiek, pół krab, którego dłonie i stopy były ogromnymi, pokrytymi twardym pancerzem szczypcami. Melonowe dziecko z Radnor, jak pisze, miało głowę wielkości i koloru melona, bez żadnych narządów zmysłów poza pionową szczeliną zamiast ust. Pan Pewnus ze Stratton miał dłonie na miejscu stóp, a stopy na miejscu dłoni. Czworooki mężczyzna z Cricklade miał dwie pary oczu, jedne nad drugimi. Osioł Johnny miał parę długich, futrzastych uszu, zupełnie jak łoś u osła. Pająk z Norfolk był okropnym stworem, który pełzł na brzuchu i miał sześć owłosionych odnóży z, z pazurami i ludzką głowę. Ilustracje, które towarzyszyły artykułowi, pomagały czytelnikom wyobrazić sobie te wszystkie nieszczęsne istoty. Lista kończy się najdziwaczniejszą i najbardziej melancholijną historią. Historią Edwarda Mordake. Ten fragment musiał być świetnym źródłem Goulda i Pyle'a, ponieważ jest słowo w słowo identyczny z tym w ich książce. Artykuł Hildretha brzmi jak literatura faktu i z pewnością jako taki jest przedstawiony czytelnikom. Gould i Pyle najwyraźniej uznali, że to prawdziwe opisy starych przypadków medycznych. Wzięli stamtąd nie tylko historię Mordake'a, ale także czworookiego mężczyzny z Cricklade, które również słowo w słowo powtórzyli w swojej książce. Nie wspominając oczywiście Hildretha, bo kogo by takie rzeczy obchodziły. Im bardziej przyjrzeć się artykułowi Hildretha, tym mniej prawdopodobny się wydaje. Po pierwsze, czym jest to Royal Scientific Society, na które się powołuje? Czy miał na myśli Royal Society of London? Możliwe, że tak, a możliwe, że wymyślił nieistniejącą, ale imponująco brzmiącą nazwę. A jeżeli chodziło mu o Royal Society of London, śledzenie wcześniejszych odniesień opisywanych przypadków byłoby możliwe. Pierwsze wydania Royal Society zostały zeskanowane i można je przeszukiwać online. Jednakże postacie kobiety ryby z Lincoln czy pająka z Norfolk nie pojawiają się nigdzie wcześniej, przed opisaniem w artykule Hildretha. Jasne jest więc, że artykuł Hildretha był zwykłą fikcją. Wszystko było dziełem jego wyobraźni, łącznie z Edwardem Mordake'iem. Wszystko to ma sens, ponieważ Hildreth był nie tylko poetą, ale i pisarzem fantastyki. Jest autorem powieści dla dzieci Tajemnicze Miasto O O, która opowiada o podróży chłopca na australijską prowincję, gdzie odkrywa on starożytną grecką cywilizację wśród dzikusów.
Jego opowiadania często pojawiają się w gazetach, ale wiele z nich dzisiaj określono by jako science fiction. Nawet jego poezja, która jest w stylu Edgarda Allana Poe, wykazuje zainteresowanie tematami gotyckimi i nie z tego świata. Więc fikcyjny tekst o półludzkich potworach jest czymś, co Hildreth zdecydowanie mógłby napisać. Sensownie również jest, że Sensowne również jest, że gazety przedstawiały jego historię jako literaturę faktu, ponieważ w dziewiętnastym wieku po prostu często tak robiono. Dopiero w dwudziestym wieku pojawiły się magazyny przeznaczone specjalnie na fantastykę, gdzie mogli dać upust pisarze tego gatunku. Wcześniej autorzy musieli polegać na zwykłych gazetach i powszechne było przedstawianie historii jako faktu, żeby zapewnić jej zainteresowanie. Praktykował to już Edgar Allan Poe, który opublikował sześć swoich opowieści jako literaturę faktu. Jednym z najbardziej znanych przypadków jest przykład ludożerczego drzewa z Madagaskaru. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku New York World opublikował artykuł o przedziwnym drzewie, które pożywiało się ludzkim mięsem. Była to stuprocentowa fikcja, ale czytelnicy o tym nie wiedzieli i przez dziesiątki lat kopie artykułu krążyły jako prawdziwa historia. Na Madagaskar wyruszyło nawet kilku odkrywców w celu odnalezienia tego drzewa. Powinniśmy więc dodać, że Edwarda Mordrake'a do listy Powinniśmy więc dodać Edwarda Mordrake'a do listy dziewiętnastowiecznych oszustw gazetowych, które nabierały ludzi przez dziesięciolecia po publikacji. Innymi słowy, Mordake nigdy miałby nie istnieć. Był tworem literackim autorstwa Charlesa Latina Hildretha. Niestety Hildrethowi nie dane było zobaczyć sukcesu swojej kreacji. Zmarł w sierpniu tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku w wieku trzydziestu dziewięciu lat, przed publikacją książki Goulda i Poyla. Ale bez wątpienia byłby dumny z tego, że jego postać poruszyła wyobraźnię tak wielu. Jednak nie wszystko jest aż takie proste, że uznajemy po prostu, że Edward Mordake nie istniał. Przypisuje się tu przypadek asymetrycznych połączonych bliźniąt. Istnieje prawdziwy stan medyczny, o którym już mówiłem. Nazywa się Craniopagus parasiticus, którego objawy są bardzo podobne do tych opisanych w tym przypadku. Jest to niezwykle rzadka komplikacja u połączonych bliźniąt, w której jedna z tych par jest słabo rozwinięta i mniej niż w pełni funkcjonalna. Stąd nazwa pasożytnicza. Przyjmuje postać szczątkowej głowy przymocowanej do czaszki. Autositycznego, dominującego bliźniaka. Według raportu z dwa tysiące szesnastego roku w historii odnotowano tylko dziesięć lub mniej przypadków Craniopagus parasiticus, z których tylko trzy przeżyły po urodzeniu i zostały udokumentowane w literaturze.
Z tych trzech dwóch zmarło przed ukończeniem drugiego roku życia, pomimo chirurgicznych prób uratowania życia bliźniaczemu autosynowi. Trzeci, znany jako dwugłowy chłopiec z Bengalu, miał cztery lata i był w dobrym zdrowiu, dopóki nie został ugryziony przez kobrę i umarł. Więc gdyby nie ta kobra, to być może żyłby więcej. Co najważniejsze, jeśli chodzi jednak o przypadek Mordrake'a, bliźniaki z definicji są genetycznie identyczne, więc zawsze są tej samej płci, co już mówiłem. Diabelski bliźniak jednak, co też już wspomniałem, opisany w tym przypadku był kobietą, podczas gdy bliźniak autystyczny był mężczyzną. Choć można oczywiście argumentować, że szczątkowa twarz została błędnie zidentyfikowana jako kobieta. To, że szydząca twarz nie miała słyszalnego głosu, nie zawierała takich informacji, jakie mamy w prawdziwych przypadkach Craniopagus parasiticus. Ale twierdzenie, że wykazuje ona wszelkie oznaki inteligencji i szydzi z biednego człowieka i nienawistnymi szeptami, tego nie robią. Relacja o dwugłowym chłopcu z Bengalu mówiła, że szczątkowa twarz w tym przypadku mogłaby skrzywić się, a na przykład obserwowano ruch jej oczu. Ale chociaż mogła istnieć jakaś szczątkowa świadomość, nie było żadnych oznak inteligencji. Arte- arte- alternatywnie zasugerowano, że Mordrake mógł zamiast tego cierpieć na wrodzoną wadę zwaną diprosopus lub duplikację czaszkowo-twarzową, w której rysy twarzy są powielane w większym lub mniejszym stopniu na innych obszarach głowy. W najrzadszych przypadkach cała twarz jest powielona. Mechanizmy tej deformacji nie są w pełni poznane, chociaż wielu badaczy uważa, że jest to kolejna rzadka forma połączonego partnerstwa. Chociaż nieco bardziej powszechny niż Craniopagus parasiticus, ale z mniej niż pięćdziesięcioma przypadkami udokumentowanymi od połowy dziewiętnastego wieku, Diprosopus ma podobnie słabą przeżywalność, przy czym większość przypadków kończy się martwym porodem. Wydana w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku Encyklopedia medyczna Anomalies and Curiosities of Medicine przedstawia opis Mordake'a, nie podając jednak, kiedy miał on żyć. Opis ten był kopią artykułu Hildretha. W encyklopedii przedstawiono opis anatomiczny przypadku Mordake'a, nie przedstawiono jednak medycznej diagnozy tej rzadkiej deformacji. Taki defekt mógł być formą Craniopagus parasiticus, rodzajem Diprosopus lub ekstremalną formą asymetrycznie nierozdzielonych bliźniąt. Opis z encyklopedii opisuje jednak przykład Mordake'a. Mówi on: jedna z najdziwniejszych i najbardziej melancholijnych historii ludzkiej deformacji jest ta Edwarda Mordake'a, o którym mówiono, że był dziedzicem jednego z najznamienitszych parostw w Anglii.
Jednakże nigdy nie zdobył tytułu para i popełnił samobójstwo w wieku dwudziestu trzech lat. Żył w całkowitym odosobnieniu, odmawiając spotkań nawet członkom własnej rodziny. Był młodym człowiekiem o znacznych osiągnięciach, dogłębnie wykształconym i muzykiem o rzadkich zdolnościach. Jego podstawa, postawa oznaczała się dźwiękiem, a jego twarz, trzeba zaznaczyć... Jego naturalna twarz była urody Antinousa. Lecz z tyłu jego głowy była inna twarz. Twarz pięknej dziewczyny, urocza jak sen, ohydna jak diabeł. Żeńska twarz była zaledwie maską zajmującą jedynie mały kawałek tylnej części czaszki, wskazująca jednakże wszelkie oznaki inteligencji, jakkolwiek złośliwego rodzaju. Można byłoby zobaczyć, jak śmieje się i drwi, gdy Mordake płakał. Oczy mogły śledzić ruchy obserwatora, a usta mamrotały bez ustanku. Nie dało się jednak usłyszeć żadnego głosu, lecz Mordake zaręczał, że nocami nie dawały mu zasnąć nienawistne szepty jego, jak to nazwał, diabelskiej bliźniaczki, która nigdy nie śpi, lecz opowiada mi ciągle o takich rzeczach, o których mówią tylko w piekle. Żadna wyobraźnia nie pojmie strasznych pokus, które przede mną stawia. Przez jakieś niewybaczone niegodziwości mych przodków jestem przerośnięty do tego szatana, bo szatan to jest z pewnością. Błagam was i zaklinam, byście zmiażdżyli te pozory ludzkiej natury, nawet jeśli miał, ja miałbym przy tym umrzeć. Takie były słowa nieszczęsnego Mordake'a do Manversa i Treadwella, jego lekarzy. Pomimo starannej obserwacji udało mu się zdobyć truciznę, od której zginął, pozostawiwszy list z żądaniem zniszczenia twarzy demona przed jego pogrzebem, aby nie kontynuowała swych przerażających szeptów w moim grobie. Na swą własną prośbę został pochowany w odludnym miejscu, bez kamienia czy napisu, by zaznaczyć jego grób. Historia Edwarda Mordrake zyskała ostatnio na popularności dźwiękowo, czy częściowo dzięki serialowi American Horror Story. Spektakl przypomina postawy miejskiej legendy, chociaż telewizyjna inkarnacja Mordake'a jest doprowadzona raczej do morderstwa niż samobójstwa przez jego złą drugą twarz. Pisarze musieli czerpać wiele inspiracji z oryginalnego artykułu z Boston Post, ponieważ Homar również pojawia się w tym samym sezonie. Aby współcześni czytelnicy nie myśleli, że są o wiele mądrzejsi niż ich wiktoriańscy przodkowie, że nigdy nie da się wciągnąć w tak absurdalną powieść, w dwa tysiące osiemnastym roku zdjęcie rzekomo przedstawiające, przedstawiające resztki głowy Mordrake'a stało się popularne. To nie pierwszy raz. Zdjęcie przeklętego szlachcica zwróciło uwagę opinii publicznej. Jednak podobnie jak wszystkie inne, jest daleki od autentyczności. Makabryczna czaszka podobna do Janusa jest tak naprawdę tylko wyobrażeniem artysty Papier-Mâché o tym, jak mógłby wyglądać Edward Mordrake. Artysta odnotował, że został stworzony wyłącznie w celach rozrywkowych. Inne słynne zdjęcie, które często błędnie jest określane jako autentyczne, jest dziełem innego artysty, tym razem wykonane woskiem.
Oczywiście nawet najbardziej fantastyczne historie zawierają przynajmniej odrobinę prawdy. Stan medyczny zwany duplikacją twarzoczaszki, który jest wynikiem nieprawidłowej ekspresji białka, może powodować zduplikowanie rysów twarzy zarodka. Stan jest niezwykle rzadki i zwykle śmiertelny, chociaż ostatnio udokumentowano przypadki niemowląt, którym udało się przeżyć mutację w krótkim czasie. Lali Singh urodziła się w tym stanie w dwa tysiące ósmym roku. Mieszkańcy jej maleńkiej wioski wcale nie sądzili, że dziecko zostało przeklęte jak Edward Mordrake. Uważano, uważano ją za wcielenie hinduskiej bogini Durgi, tradycyjnie przedstawianej z wieloma kończynami. Po tym jak biedna dziewczynka Lali zmarła, gdy miała zaledwie kilka miesięcy, wieśniacy zbudowali świątynię na jej cześć. Doprowadzony do szaleństwa przez swojego demonicznego kompana Mordrake popełnił samobójstwo w wieku dwudziestu trzech lat, postawiając za sobą, jak już mówiłem, instrukcję, żeby zniszczono tą drugą twarz przed pogrzebem, a aby nie kontynuowała tych swoich przerażających szeptów w jego grobie. Jednak mimo takiej popularności mężczyzny, istnienia Anglika o dwóch twarzach nie potwierdzają jednak żadne inne źródła. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku bezskutecznie próbował dowiedzieć się o nim czegoś więcej folklorysta Paul Brewster. Nie wiadomo nawet, kiedy dokładnie Mordrake żył i czy było to w epoce wiktoriańskiej, czy znacznie wcześniej. Poszukiwania utrudniał fakt, że nazwisko, pod jakim występował, mogło być pseudonimem, zaczerpniętym z Henryka czwartego Szekspira. A rodzina nieszczęśnika, pragnąc zachować anonimowość, skazała Edwarda na wymazanie z pamięci i historii, zwane Damnatio Memoriae. To, że nie odnaleziono materiałów potwierdzających istnienie takiego człowieka jak to, i że został on rzekomo pochowany jako nieznajomy, czynią tę historię niemal niemożliwą do pozytywnego zweryfikowania. Sprawa Mordrake'a mogła jednak opierać się na faktach, co sugerują przypadki ludzi o podobnym co on problemie. Podobnym, gdyż eksperci nie potrafią dokładnie ustalić, na jaką wadę wrodzoną cierpiał mężczyzna. Bez wątpienia była to deformacja czaszki albo rzadko występująca forma rozdwojenia twarzy. Diprosopus albo Craniopagus parasiticus. Jak to mówiłem, twarz pasożyt. Pozostała po prawidłowym ukształtowaniu w życiu płodowym bliźniaku. Żadna z nich nie pasuje jednak w stu procentach do przypadku Anglika. Diprosopus obejmuje zdwojenie całej twarzy albo poszczególnych jej elementów na jednej głowie, prowadząc do poważnej deformacji twarzoczaszki i nieprawidłowości w budowie mózgu, często letalnych. Craniopagus parasiticus powoduje wykształcenie się drugiej twarzy, tyle że na szczęście jest ona osadzona na drugiej głowie zakończonej szczątkowym tułowiem.
Przypadki drugiego z wymienionych schorzeń są bardzo rzadkie i jak dotąd w annałach medycyny zanotowano ich zaledwie dziesięć lub nawet mniej. Przy czym tylko trzy nie zakończyły się śmiercią płodu w łonie matki. Najsłynniejszą osobą, jak już mówiłem, przyszła na świat z drugą, która przyszła na świat z drugą twarzą, był urodzony w tysiąc siedemset pięćdziesiątym trzecim roku w indyjskim Bengalu chłopiec. Przyszedł na świat w ubogiej rodzinie. Jego matka, przerażona wyglądem noworodka, rzuciła go do paleniska, jednak został stamtąd szybko wyciągnięty. Chłopiec posiadał dwie zrośnięte czubkami głowy, przy czym ta dodatkowa była zwrócona do tyłu i kończyła się kikutem, szczątkowym karkiem. Mimo niezwykłej wagi, wady dziecko rozwijało się w miarę normalnie. Co ciekawe, jak u Mordrake'a jego druga twarz wydawała się żyć własnym życiem, choć nie mówiła, ale stroiła miny, a kiedy chłopiec był karmiony, jego drugie usta produkowały ślinę, kiedy spał, dodatkowa para oczu była otwarta i uważnie lustrowała otoczenie. Wieść o niezwykłym dziecku szybko rozniosła się po regionie, a malec był prezentowany przez rodziców na pokazach w Kalkucie. Niestety zmarł on w wieku czterech lat w wyniku ukąszenia kobry. Z grobu jego czaszkę wykradł pewien Anglik i do dziś jest ona prezentowana w londyńskim Hunter Museum. Innym człowiekiem o dwóch twarzach, o którym często można czytać w internecie, jest Meksykanin Pascual Pinon. Na zdjęciach widać sterczącą mu nad czołem dodatkową niewielką twarz o groteskowym wyrazie. W tym przypadku była to jednak dość makabryczna mistyfikacja. Drugie oblicze Pinona było w rzeczywistości maską z wosku lub aluminium przytwierdzoną do wydatnego nowotworu na jego czaszce. Po kilku latach występów w cyrku Pinon poddał się zabiegowi jego usunięcia. Przypadek Mordrake'a był jednak nieco inny. Nie był on człowiekiem o zdeformowanej ani podwojonej głowie, lecz na pozór normalnym mężczyzną z dwiema twarzami. Sceptycy sugerują, że jego historia może być literacką fikcją stworzoną przez panu Hyde'a, e, stworzoną przez Hildretha, który zainspirował się chłopcem z Bengalu, a także opowiadaniem o doktorze Jekyllu i panu Hyde wydanym w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku. Przedwczesna śmierć dziennikarza sprawiła, że nie zdążył on odpowiedzieć na narosłe pytania. Dodatkowe wątpliwości budzi gadatliwość drugiej twarzy Mordrake'a. Z medycznego punktu widzenia wydaje się to niemożliwe, by mogła ona posiadać odrębną świadomość i zdolność mówienia. Oczywiście zakładając, że tak faktycznie było. W zasadzie sam nie wiem, co o tej sprawie sądzić. Wyznaję zasadę, że każda legenda czy opowieść ma ziarnko prawdy. A jak duże jest to ziarnko prawdy w historii angielskiego arystokraty, to pozostawiam po prostu tobie do twojej wnikliwej analizy i przemyślunku. Ja żegnam się z tobą, zapraszam do subskrypcji kanału, udostępniania i oceniania filmu, a także na Instagram Kamil Kupisz małymi literami bez spacji. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa.